W potrzebie mózg i ciało potrafią spowolnić tempo przemiany materii. Gdy zaś nasze zmysły muszą dać z siebie wszystko, do akcji wkraczają inne mechanizmy. W okresie czuwania mózg ciężko pracuje, przetwarzając lawinę informacji. Zwłaszcza podczas prowadzenia samochodu wyścigowego. Mózg zarządza tysiącami układów utrzymujących nas przy życiu. Robi to szybciej niż jakikolwiek komputer. Wykonuje 100 bilionów instrukcji na sekundę. Podobnie jak komputer, pracujący mózg wytwarza ciepło. Bez chłodzenia przegrzałby się, jego temperatura rosłaby o 1 stopień na każde 5 minut. 10 minut bez chłodzenia wywołuje dezorientację. 20 minut grozi trwałymi uszkodzeniami. Po 50 minutach i wzroście temperatury o 10 stopni następuje śmierć. Podstawowym zadaniem mózgu jest ochrona samego siebie. Świat wyścigów samochodowych jest doskonałym sprawdzianem dla układu chłodzenia ludzkiego mózgu. Moment zawahania decyduje tu o zwycięstwie.
So staying cool is key to keep your brain cool and your blood cool.
Podstawa to zachować zimną krew i zimną głowę. Tak samo jak w samochodach.
It's no different than the engines, in our race cars.
Gdy nawali chłodzenie, przegrzewają się.
If we don't keep them cool, they overheat and <laughs> they'll blow up eventually and you'll be out of the race.
W końcu wybuchają i gra skończona.
We won't blow up, but we don't run good when we're hot.
Człowiek nie wybucha, ale przegrzanie na pewno mu nie służy. Kierowcy wytrzymują 400 okrążeń. Temperatura na torze przekracza 40 stopni. W środku potężnych maszyn jest dużo goręcej.
Driver's working in a strenuous environment.
Kierowcy pracują w ekstremalnych warunkach.
He's generating heat himself just through the exercise of steering and braking and all that.
Sami wytwarzają ogromne ilości ciepła. Do tego rury wydechowe grzejące podłogę.
But then you have the added thing of the exhaust pipes generating heat into the floor pan.
W kabinie temperatura wynosi ponad 60 stopni.
So typically we see cockpit temperatures 125 to 140 degrees.
W takim upale kierowca wykorzystuje zdobycze techniki, żeby się ochłodzić. Przypomina to rozwiązania stosowane w samochodach.
We've got a radiator system that basically cools the water that's circulated through the engine.
Silniki są chłodzone obiegiem wody.
You got airflow which comes in the front of the car and circulates through the core of the radiator, and you have airflow that then goes over the top of the castings and the rest of the engine to help cool it by air.
Do tego strumień powietrza wpadający z przodu auta przepływa przez chłodnicę, pomagając obniżyć temperaturę. Samochód jest chłodzony wodą i powietrzem. Mózg ochładza się za pośrednictwem krwi, która odprowadza ciepło blisko powierzchni skóry, gdzie odbiera je od niej parujący pot.
Miejsca najskuteczniejszego chłodzenia to czoło i twarz. Skóra tych obszarów zawiera dużo gruczołów potowych i łatwo zapewnić jej dobrą wentylację. Kierowcy wyścigowi mają w kaskach otwory, przez które dostaje się powietrze.
So if you're in a situation of, say, driving a racing car, you have to wear protective clothing that's going to protect you in a crash or you're in a fire.
Trudniej schłodzić resztę ciała. Kierowca musi zakładać specjalne ubranie, chroniące przed urazem i ogniem. Pot nie paruje, tylko wsiąka w ubranie.
Sweating in that situation is not really going to help you because it's just going to be absorbed into the clothing.
Paruje tylko mokry materiał.
Eventually, the surface of the clothing will be wet and that'll evaporate.
W trakcie kolejnych okrążeń pot przesącza się przez ubranie kierowcy. Po 200 okrążeniach w kabinie jest jak w piekle. Lecz kierowca musi być w znakomitej formie.
Out there in a racetrack, you're looking literally hitting your mark within 6 inches, sometimes every time.
Na torze liczy się każdy centymetr. Bywa, że zakręty pokonuje się jadąc 320 km na godzinę.
Every time you go off in a corner at 200 miles an hour.
To naprawdę wymaga skupienia.
So you really have to be focused on hitting your marks on the racetrack, and you can't do that if you're focused on how hot you are.
Jeśli nie możesz się skoncentrować, to znak, że jest ci za gorąco. Wciąż nie wiemy, jakim cudem mózg zachowuje stałą temperaturę w takich warunkach. Pewna kontrowersyjna teoria mówi, że ma on dodatkowy układ chłodzenia.
The brain is such an important organ that there are various capabilities and facilities there to try and maintain its normal internal environment.
Mózg jest tak ważnym narządem, że wiele jego funkcji służy utrzymaniu optymalnego środowiska. Niektórzy wierzą, że specjalny układ zezwala nam na wybiórcze chłodzenie mózgu.
There are those that would argue that we have a special system that allows us to have selective brain cooling.
Wracając do serca, krew schłodzona przez spocone czoło i twarz przepływa w pobliżu tętnic domózgowych. Obniża w ten sposób temperaturę krwi płynącej do wnętrza głowy. Mózg zawiera ponad 16 tysięcy kilometrów naczyń krwionośnych. Być może właśnie w ten sposób utrzymuje optymalną temperaturę. Po 5 godzinach i przejechaniu 1000 kilometrów kierowcy przekraczają linię mety, nadal w pełnym skupieniu. Dokonują tego dzięki niewiarygodnej zdolności mózgu do utrzymywania właściwej temperatury, nawet w ogniu zaciętej walki na torze.